Wieża czyszcząca występuje podczas wydruku modelu kilkumateriałowego metodą F D M. To najbardziej popularny sposób na uzyskanie idealnego przejścia między filamentami. Podczas zmiany filamentu drukarka przerywa drukowanie modelu i przesuwa głowicę na specjalnie wyznaczony obszar na stole roboczym, nanosząc niewielką ilość materiału. Wieża pomaga ustabilizować ciśnienie w ekstruderze, które jest niezbędne do uzyskania dobrej jakości wydruków. Wieża czyszcząca występuje niezależnie od rodzaju drukarek wielokolorowych, czy to jednogłowicowych, czy kilkugłowicowych. W obu przypadkach proces przejścia między kolorami jest podobny. W drukarkach jednogłowicowych wieża służy również do oczyszczania dyszy drukarki z resztek poprzednio używanego materiału, aby zapobiec zanieczyszczeniu nowego filamentu i zapewnić czystsze przejścia między materiałami. Wieża czyszcząca zawsze jest ustawiona na stole roboczym obok drukowanego modelu. Można ją zobaczyć już na etapie widoku ze slicera. Objętość wieży zależy od ilości zmian koloru w modelu, a nie od wielkości samego wydruku. Drukując kilka modeli jednocześnie możemy ograniczyć zużycie filamentu. Na stole znajduje się tylko jedna wieża czyszcząca, nieważne ile modeli naraz drukujesz. Wieża czyszcząca często jest niepełna w środku. Jej wypełnienie jest uzależnione od ilości zmian koloru na danej warstwie. Slicer ustawia domyślnie objętość wieży na podstawie modelu i rodzaju używanego filamentu. Na przykład Prusa Slicer to wartość piętnastu milimetrów sześciennych dla P L A i trzydziestu pięciu milimetrów sześciennych dla wszystkich innych filamentów. Natomiast Orca Slicer ustawia domyślną wartość na poziomie czterdziestu pięciu milimetrów sześciennych dla każdego filamentu. Kształt wieży. Standardowo kształt wieży to prostokąt, jednak istnieją modele, w których należy wybrać opcję wieży z podparciem stożkowym. Jest ona niezbędna w przypadku modelu z wysoką, a wąską wieżą, gdzie jej stabilność może ulec zachwianiu w trakcie wydruku. Dodatkowy stożek poprawia jej stabilność na stole roboczym. Jeśli interesuje nas zmniejszenie wieży, ponieważ chcemy ograniczyć zużycie filamentu, to popularne slicery udostępniają nam kilka opcji. Czyszczenie na wypełnieniu. W związku z faktem, że wnętrze modelu zazwyczaj jest niewidoczne, możemy wyczyścić na nim pozostałości poprzedniego filamentu po zmianie koloru. Nie będziemy mogli całkowicie wyeliminować wieży czyszczącej, ale możemy ją zmniejszyć, co przełoży się na zmniejszenie zużytego materiału. Zobacz, jak można to ustawić w Prusa Slicerze. Kliknij prawym przyciskiem model w widoku trzy D, wybierz opcję czyszczenia, a następnie w prawym panelu zaznacz czyszczenie na wypełnieniu modelu.
Czyszczenie na modelu sprawi, że filament po zmianie będzie również drukowany na oddzielnym modelu, a jego powierzchnia będzie różnokolorowa. To ciekawa alternatywa w sytuacjach, w których nie zależy nam szczególnie na estetyce, na przykład przy ukrytych elementach mechanicznych lub dodania nieco awangardy w swoich wydrukach. Zobacz, jak można ustawić taki wydruk w Prusa Slicerze. Kliknij prawym przyciskiem model w widoku trzy D, wybierz opcję czyszczenia, a następnie w prawym panelu zaznacz czyszczenie na tym modelu. Sprawdzając obydwie opcje w slicerze, zmniejszenie wieży jest minimalne i wymaga większej pracy w przygotowaniu pliku. Moim zdaniem opcje raczej ciekawe z teoretycznego punktu widzenia, ale nie mają większego przełożenia na oszczędność filamentu. Ciekawy natomiast wydał mi się wariant o nazwie Brak warstw bez czyszczenia. To redukcja wysokości wieży czyszczącej poprzez pomijanie warstw bez czyszczenia, czyli tych, na których nie występuje zmiana filamentu. Postanowiłem to sprawdzić. Dla przykładu wybrałem model wyciskarki do soku z cytryny, ale pokolorowałem go tak, aby móc przetestować tę opcję. Czyli sam szczyt modelu jest powrotem do koloru z podstawy. Według parametrów w slicerze mniejsza wieża w tym przypadku pozwoliła na skrócenie czasu wydruku z czterech godzin czterech minut do trzech godzin i pięćdziesięciu ośmiu minut. Zredukowanie zużycia filamentu na druk wieży z jeden przecinek czterdzieści cztery grama do zero przecinek dziewięćdziesiąt trzy grama. Efekt może niespektakularny, ale w wypadku podobnego schematu wydruku dwukolorowego warty rozważenia, zwłaszcza przy większych wydrukach. Dzięki tej metodzie budowanie wieży odbywa się wyłącznie w sytuacjach, gdy głowica musi zostać wyczyszczona, a nie w przypadku drukowania każdej kolejnej warstwy. W celu ustawienia tej opcji przejdź do sekcji ustawienia druku, kilka ekstruderów, zaznacz brak warstw bez czyszczenia. Pamiętajcie jednak, że ta opcja jest wersją eksperymentalną, dlatego miejcie na uwadze, że nie ma w niej opcji zapobiegania zderzeniu ekstrudera z wydrukiem podczas obniżania go do druku wieży. Zaleca się usytuowanie wieży jak najdalej od modelu drukowanego, na przykład w przeciwległych rogach stołu roboczego. Druk wielokolorowy bez wieży. Mieliśmy kilka przykładów, gdzie możemy ograniczyć wieżę do minimum, ale powróćmy do pytania z tytułu. Czy wieża czyszcząca jest niezbędna do udanego wydruku? Postanowiłem to przetestować. W slicerze po prostu usunąłem wieżę czyszczącą. Szczerze mówiąc, jestem mocno zaskoczony efektem. Spodziewałem się ubytków w wydruku. Wydruk wyszedł w miarę ok. Jak widzicie, są pewne miejsca, w których filament z nieoczyszczonej głowicy został położony na wydruku, a jest to spowodowane brakiem czyszczenia głowicy po postoju. Myślę, że za jakiś czas możecie spodziewać się filmu, w którym rozwiążę ten problem. Ale pomijając ten aspekt, jestem pod wrażeniem, że można wydrukować model kolorowy całkowicie bez wieży czyszczącej. Myślę, że nie będzie to moja ulubiona opcja drukowania, bo wieża daje większą gwarancję udanego wydruku, jednak to bardzo interesująca alternatywa i w przyszłości będę ją jeszcze testował.
Podczas szukania informacji o wydrukach bez wieży czyszczącej zwróciłem uwagę na jeden wydruk, który pojawiał się na platformie Reddit. Wydruk postaci ze Squid Game został wydrukowany całkowicie bez tej wieży. Model waży ponad dwa i pół kilo i jego wydruk trwał ponad siedem dni. Wydruk wygląda naprawdę okazale i absolutnie nie widać na nim żadnych widocznych niedoskonałości. Ciekawy jestem, czy kiedykolwiek słyszeliście o alternatywnych opcjach drukowania bez wieży. Dajcie znać w komentarzu. Cześć!